Kurwa, mówiłem żonie, że z tą walizką do Warszawy nie chcę jechać, że to jest jeden wielki obciach. Nie zdążyłem się nawet dla panów przebrać normalnie jak człowiek. Jak Boga kocham. Żono, no patrz, ludzie mnie kręcą, a ja nie zdążyłem się ubrać. Mój ojciec też samą tą walizką jeździł do Zamościa, ale z tą walizką oczywiście woził co innego, bo to były czasy komuny. Co woził? Ulotki od Solidarności woził. A ja co dzisiaj mogę wozić? No to co ja mogę dzisiaj wozić? Biedny człowiek spod Zamościa, z Ukrainy, kochani, papierosy wożę, jak mi celnicy nie złapią. Wraca, głowa mu się kiwa, za dużo wypił wódki i piwa, żona mu workiem głowę rozbija, niechaj go chroni. Kto? Polska policja. Po alkoholu przeczysta wódko, kto cię nie pije, ten żyje krótko. My cię pijemy dniami, nocami, alkoholu, zmiłuj się nad nami.